Sura 98. Jasny dowód. W imię Boga miłosiernego, miłościwego. Ci, którzy nie wierzą spośród ludzi księgi i bałwochwalców, nie oddzielili się, dopóki nie przyszedł do nich jasny dowód. Wysłannik od Boga, który recytuje oczyszczone stronice, zawierające pisma pełne wartości. I podzielili się ci, którzy otrzymali księgę, dopiero wtedy, gdy przyszedł do nich jasny dowód. I nakazano im oddawać cześć tylko Bogu, ofiarowując Mu szczerą wiarę jako prawdziwie pobożni, wykonywać modlitwę i płacić roczny podatek. To jest religia prawości. Zaprawdę ci, którzy nie wierzą spośród ludu księgi i bałwochwalców, pozostaną w ogniu piekła. Oni są najgorsi ze stworzeń. Ci zaś, którzy wierzą i czynią dobro, oni są najlepsi ze stworzeń. Nagrodą dla nich od ich Pana będą ogrody raju, przez które płyną strumienie. Tam pozostaną na wieczność. Bóg będzie z nich zadowolony, a oni zadowoleni z Boga. To będzie dla tych, którzy boją się swego Pana.